Jest ich 13. Woda, kanalizacja, drogi, utrzymanie zieleni, do tego walka z leśnymi śmieciarzami, place zabaw oraz PSZOK to zadania pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej w Klembowie. Sporo tego, ale taka jest prawda, dlatego ZGK przedstawimy Państwu w dwóch częściach. Część pierwsza to woda i kanalizacja. W drugiej części skupimy się na pozostałych obszarach działalności tej jednostki. ZGK posiada dwie stacje uzdatniania wody w Klembowie oraz w Kruszu. Próbki wody trafiają do laboratorium, a ich wyniki publikowane są na stronie internetowej. Tam też znajdziecie wszystkie potrzebne informacje oraz cennik wody. Żeby przyłączyć się do sieci wodociągowej, musicie wypełnić wniosek o wydanie warunków technicznych i złożyć go w biurze ZGK. Taki wniosek składa właściciel nieruchomości, a czas wydania warunków to 21 dni. Wydanie warunków jest bezpłatne i są one ważne 2 lata. Sieć wodociągowa to ponad 140 km bieżących i podłączono do niej już ponad 3000 gospodarstw domowych. Kanalizacja sanitarna obecnie obejmuje swoim zasięgiem 4 miejscowości: Lipkę, Sitki, Ostrówek oraz Klembów. Postępowanie dotyczące nowych przyłączy jest identyczne jak w przypadku wody. Niestety jest też zła wiadomość. Oczyszczalnia ścieków w Klembowie osiągnęła swoją maksymalną przepustowość, a to oznacza, że aby skanalizować nowe miejscowości, trzeba zbudować nową oczyszczalnię. Największym problemem przy utrzymaniu sieci wodno-kanalizacyjnej są awarie. Powodują one, że panowie od nadzoru technicznego muszą prowadzić swoje działania także w niedzielę i święta. To już wszystko w pierwszej części, zapraszam na drugą.